Dzisiaj do mojej pracowni, w której szyłam czteroczęściowy komplet do klatki dla świnki morskiej, szynszyli, szczurków, fretek i innych małych zwierzaków. Zestaw składa się z domku kostki, huśtawki, tunelu hamaka i hamaka miodu. Ten komplet zapewni Twoim zwierzętom doskonałą kryjówkę, miejsce do zabawy, odpoczynku i snu. Jeżeli chcesz, aby Twoje zwierzaki miały takie legowiska, zapraszam Cię do mojego sklepu na www.mastersdogree.pl. Kupując u nas akcesoria do klatki, masz możliwość samodzielnego wyboru tkanin. Mamy ich ponad 200 rodzajów. Zapraszam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie, miłego dnia i pozdrawiam, Ewa.